Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w dwunastym odcinku z e, Red Dead Redemption dwa. E, tak, e, bardzo długo odcinków nie było. Znaczy w sumie teraz to wrzucę jeden na chuj, a nie, a nieważne tamtego, ale ogólnie bardzo długo, miesiąc, ponad miesiąc czasu nie było odcinków. Było to związane z tym, że po prostu miałem inne rzeczy do roboty. I, i to w sumie dosłownie do roboty. Nie miałem czasu, ale teraz mam czas, więc możemy sobie zagrać w tę piękną grę. Pierwszy raz na Windowsie jedenaście. Właśnie tak. Sobie będę grał i tutaj w poprzednim odcinku uruchomiłem misję. I tak? Czy nie uruchomiłem misji?
Hey, what you want?
A oddaj wszystkie długi. A nie uruchomiłem tej misji, anulowała mi się bardzo dobrze. Otrzymasz część każdego długu, który przekażesz na, do budżetu. Okej. Twój przychód, zwrócony dług. Dobra. Użyj księgi e, rachunkowej, aby kupić ulepszenia obozu. Gdzie tutaj? Wspom- nie, nie chcę wspomóc gang, bo on ma hopie aż za dużo. Nie wiem, które to jest które, ale chuj tam. Eee, R, to jest ta księga, tak? R. Dobra. Co my mamy? Pierwsza strona księgi rachunkowej zawiera najnowszy wkład wszystkich towarzyszy w budżet obozu. Okej, czyli tak, dobra, dalej. Dobra, chuj, kup. To, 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 to są państwowe pieniądze. Proszę państwa, że, że tego nie. To można sobie tam dać, nie? Za państwowe to szalejemy.
How did you get on, Herr Morgan?
Fine. Our accounts are up to date. Sad sacks, the lot of them.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know.
Mhm.
I know.
O nie, światło mi bardzo mocno świeci w monitor, za bardzo nic nie widzę. Bardzo mnie to denerwuje, ale dobrze, ale to nieważne. Dostaliśmy list jakiś. To pewnie chuj wie od kogo. Pokaż ten list, zbadaj list.
Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right. It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one, but I am here for now. I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton.
Okej. Okay. mister Mary tutaj do nas napisała list, ale wiesz co, ja mam wyjebane. O, Lenny! Dzień dobry, dzień dobry. Eee, co? Może polecimy sobie na jakąś misję fabularną, niekoniecznie do tej... O kurwa, ja mam grzywnę dwadzieścia dolarów. Będą jak chuje ścigać, ale dobra. Tu mamy misję Mitcha, Mitcha, Mitcha. To była ta misja, to było to, że Dutch nam mówił, że on siedzi e, w więzieniu. Czy może następny odcinek z tego zaczniemy, ale chuj. Em, zrobimy sobie misję. To jest ta Mary, tak? Tak, Mary Linton. Tu mamy... Chuj, jedziemy tutaj. Pojedziemy tutaj, S M S a dostałem, dzień dobry, dzień dobry. Uhuhu. Dobra. Dzień dobry, Leni. Leni ma do nas jakąś tam misję poboczną, wiecie co? Mam w to w dupie.
Yes, Miss Grimshaw.
Mister Matthews gave me a message for you.
To jest mój kuń najnowszy. Co pani chce?
He said when it was convenient to head into Emerald Ranch. He's looking at a few business things there.
Okay.
Ja ci kurwa strzała wy, wyjebę zaraz.
He'll buy something too. He always does. Will you be well now, Mister Morgan?
I'm always well, Miss Grimshaw.
Dziki koń.
Let's go, girl.
Czemu dziki? To nie wiem, ale okej.
Yep.
Czemu on jest dziki, to nie wiem. Ale lecimy na kolejną misję. Arthur Morgan gotowy do akcji. Właśnie ta. Kurwa, jakby można było tu zrobić te, sześćdziesiąt, te, te kurwa siedemdziesiąt pięć herców, bo naprawdę niektóre gry to tak brzydko wyglądają na tym moim monitorze. Nie, chuj, sześćdziesiąt jest zablokowany. Dzi, dzi, dziwko. Okno bez krawędzi. Kto ci tak kazał zrobić, chuju ty? Pełen ekran. I teraz zobacz. Mogę sobie zmienić. Mogę mieć pięćdziesiąt, a mogę mieć sześćdziesiąt. Dobra, zastosuj zmiany. Tak, dobra. Działaj, bo to mi się zmienia czasami, nie? Samo tutaj nie mogę dać. O, masz. Tu masz siedemdziesiąt pięć herców, ale kurwa na najwyższej rozdzielczości, ni hu hu, ja. Znaczy ta karta graficzna, co ja mam, ona jest ponoć zrobiona do sto czterdzieści osiem p, ale... Wiesz co, jakoś temu nie ufam. Kurwa, gdzie ty jedziesz kuniem? Gdzie ty jedziesz tym kuniem? Kurwa, jedziemy. Na misję kolejną, tak. siedem minut pierdolenia, nie robienia niczego.
Yeah.
Jest to jakaś ewentualność zawsze. Ja jestem lekko taki niewyraźny, ponieważ niedawno zjadłem i
Go.
jakoś tak kurwa hmm.
Easy.
Jakoś tak hmm. Hmm. Mój koń jest mięciony. O, jaki on męciony, męciony, ma marchewkę zje.
Easy.
Easy boy. Marchewkę opierdolił.
Yeah.
Możemy lecieć dalej. Nie ma w ogóle żadnych przeszkód. Do góry. I zaraz zobaczymy, o co chodzi w ogóle. Eee.
Come on, girl. Come on.
O kurwa, nie widziałem w ogóle te, tego dyliżansu, co jechał.
Yeah.
Bardzo się go wystraszyłem. Dobra. Znajdź Tomasa do, Downesa. Dines? Jakoś tak. Dzień dobry, kurwy. Odzyskaj dług pana. Aha, bo ja jeszcze jego mam dług odzyskać. Chyba chuju.
You, uh, uh, whatever do you want?
Mister Thomas Downs, you owe me money.
Uh, oh, no, no, I'm, I'm, I'm...
Really? Threaten me, would you?
O, grabkami mi chciał zapierdolić.
Please, I have a family, sir, please.
I don't care about your family. Why'd it have to come to this, huh?
Believe me. I,
No i czemu musiałem do tego dojść?
believe me, sir, I didn't want this either.
No F.
A little patience is all I require.
Ale to jest zajebiście realistyczne, jak go tak kopię, nie?
This is not forgiveness of my debt. This is just a stay. Please, please, no.
To pieniądze. Kurwa, pożyczasz to oddawaj.
You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money?
I don't have it.
Sell your place.
We already owe more than it's worth.
Then sell your wife or your family or something. We ain't your idea of charity. Is that clear?
Thomas!
What are you looking at?
Thomas!
I said what you looking at, woman.
My husband isn't well. If we could just have more...
Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money.
Kurwa, jaka scenka się włączyła. No. Nieźle. Ale czemu? Tuk, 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 tuk. I kurwa znowu do obozu. Ale tym razem, nie, nie wiem, odpuścił. Nie, nie, nie byliśmy op- opierdoliliśmy całego domu. Tylko po prostu, nie wiem, oddaj pieniądze chuju i tyle, tak było. No, i tak nie oddadzą, bo to... Pożyczyć pożyczą, ale oddać to już ni chuja. O, dzień dobry, wujku. To jest wujek, nie? Chuj. Nie, wujek to jest bardziej taki menel. Znaczy... Gdzie, yy... To był na pewno jakiś tam kurwa kowboj. Wboj. Albo inny chuj. Bo Jezu, muszę się napić picia, bo czkawka mnie dopierdziela.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Ah, how did you get on?
Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money.
Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions.
Of course.
Aha. Zamienili parę słów. I chuj. Eee, Okej, inne grzechy, część trzecia. Eee, dobra. Teraz na pewno pójdziemy na jakąś bardziej pożyteczną misję. Mamy tutaj misję. H S same potrzebuje pomocy w nowym przedsięwzięciu na ranczu Emerald. Kurwa mać. Oj, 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 oj. Halo, mogę tutaj sobie... Kurwa, daj przejść tam. O, Dutch, dzień dobry, Dutch. O. Dzień dobry, Dutch.
John was looking for you, Arthur. He's over by the tree behind the campfire.
You what?
Mm-hmm.
Okay, thank you, Miss Grimshaw.
Okej, kiedyś my tam żeśmy coś, kiedyś my coś tam... Kurwa. Kie-, coś tam już porobimy. To... Kurwa. No, że...
Okay, hero.
A, niech spierdalają, powiedz im.
Horse is in good shape.
No jedź, kurwa, tym kunim.
Yeah.
Kunim, kunim, kunim. Jedziemy w prawo. To jest. Najlepiej na świecie, dobra. Kurwa, kawę bym musiał wypić. To by może mi się bardziej chciało tutaj grać. Ale powiem szczerze, że... Hmm. Tak, hmm, o chuj. Wyciągnąłem spluwę, o, o, o.
Whoa, whoa. Oh.
A jak Artur ładnie powiedział, o, o, o.
Yeah.
Tak, bardzo pięknie powiedział, o, o, o. O, o, o. No ale niestety taki odcinek jest taki trochę przyjebany. Bo nic mi się w sumie nie chce, nie? Miałem się napić, kurwa, nie zrobiłem tego. Dlatego teraz sobie stanę tutaj, właśnie, koło tego, kurwa, co to jest? Jeleń jakiś. Oj. I wezmę teraz, odkręcę picie. Yy, I się napiję. Tak. Kurwa mać.
Tak miałem takie zaćmienie lekkie, bo patrzę, co to jest u sąsiada tam, bo mam jakby... Pa, znaczy... Kurwa, no. Mam sąsiada i tak część widzę jego podwórka, a bardzo mało w chuj. Ale tak patrzę i... I kurwa, to jakaś stodoła stoi. No a chuj, nieważne. Tak miałem takie zaćmienie, co to kurwa jest, nie? Tak, tak, takie... No, miałem, miałem, ale już nie mam mi ten. I właśnie tak patrzyłem, kurwa, jak ktoś, jak ktoś słucha tego, tego mojego pierdolenia, co ja gadam, nie? To sobie pomyśli, kurwa, on ma jakiś problem z, z tym, z wymową. To nie jest do końca zdrowy, zdrowy człowiek, kurwa, nie? Tak szczerze, jak ja słyszę, co ja gadam czasami, to naprawdę chuj, nie? No, na przykład teraz, naprawdę chuj, no jest takie zdanie, nie? Albo no, no ogólnie, no właśnie o, nie? I właśnie o tym mówię, nie? No, to ktoś by pomyślał, kurwa, on nie jest zdrowy psychicznie na pewno, jak on tak gada, nie? Tak pierdoli, byle, byle pierdolić, ale właśnie o to chodzi. Dobra, zaraz będziemy tutaj do tego H S A, o kurwa. Łagodnie, koniku, no i się rozgadałem, kurwa, i... Na przykład ja nie lubię tak... No właśnie, już chuj, nie pamiętam, co chciałem... Znaczy wiem, co chciałem powiedzieć, a nie, nie wiem, w jakich słowach to powiedzieć, jakby. To zrobimy tak, zamknę pizdę i nic nie powiem. Na ten temat oczywiście, bo teraz to, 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 i tak sobie pierdolę. Dobra, nieważne. Dzień dobry!
It's an interesting way of putting it, Seamus.
Uh, no doubt.
Czekaj, ja wezmę ten znaczek, żeby mnie nie wkurwiał.
Interesting, very well. It's trusting I don't do so well.
Please. Arthur, this is Seamus. He's our new partner.
I ain't no such thing.
Prospective new partner, if he likes us.
Liking ain't the problem. Trusting is, as I said. Keep your voices down. I don't want my boss hearing. This is a sideline.
Of course. Look at us, honest as the day is long.
Exactly.
I tell you what, let us prove ourselves.
Prove ourselves to this clown? What you talking about?
Good day, Hosea. Good luck with your business dealings.
Listen, uh, he's rough and ready and quick with his tongue, but I swear you can trust him and trust me.
I'm an old man.
You're not old, Seamus.
I'm old enough. And you know I ain't dead?
You don't trust idiots.
Exactly.
We're not idiots. Let us prove it to you.
Okay, I'll tell you what.
Arthur.
Old Bob Crawford and his boys just bought a beautiful stolen stagecoach from upstate. It's in their barn. Now you go get that.
And then we can work together.
Who's old Bob Crawford?
An acquaintance of mine.
So you want us to take out your competition?
Well, he, he's not just an acquaintance, but a cousin. By marriage. I also want to see if you boys got what it takes. Now, you survive that.
Where is he?
Well, he's in a farmhouse just northwest of here called Carmody Dell. It's just up the train tracks as you're heading up towards Fort Wallace. There's also some money in that house, but that's your business, not mine. But don't kill nobody. Folks know we ain't intimate no more, and they'll know it was me.
But you're fine with us robbing your cousin.
By marriage. And yes, I'd love it.
You heard the man. Let's go rob his cousin.
By marriage.
Okej.
Really?
Really? Lead the way. He said the place is just northwest of here.
Me?
You're the one who's been out gallivanting around here.
That's what you call it. Well, clearly you've recovered from your bear encounter.
Udaj się do Carmodel, Car, Carmody Dell.
Yeah! Could have played that better, couldn't you?
Thought you wanted me here to show some strong arm. That's usually how it goes.
Yes, but you know how this works.
Come on, Hosea. That feller's a joke.
And that's why he's perfect. He won't cause us any problems. A safe spot to fence wagons and coaches, that's easy money for us.
I guess you're right.
Come on, it's not like he's asking us to rob a bank. If the two of us can't steal a stagecoach from Seamus's old crooked cousin by marriage, we should hang up our hats now.
No. Więc no, ogólnie tak zachciało mi się w Red Deada grać, bo oglądałem kurwa wczoraj w nocy sobie e, Powrót do przyszłości, zajebisty film, bo akurat sobie wykupiłem te Sky of Time, czy jak to tam się nazywa, tak? I tak patrzę, o jest, nie? To mówię, grzech nie skorzystać, nie? Chuj. To wziąłem, oglądałem. Wziąłem, oglądałem.
Go easy.
I wszystkie trzy części za jednym pierdolnięciem oglądałem. I ta ostatnia część właśnie była na westernie. A że ja takie klimaty lubię w chuj.
Watch it. Watch out.
I jeszcze w ogóle takie klimaty właśnie, że e, w czasie się przemieszcza i w ogóle. Mimo że to jest jedyny taki film, który kurwa tam science fiction oglądałem, nie?
Easy.
Szczerze mówiąc.
That must be the place up ahead. We should go on foot from here.
Ale mi się podobał. Mi się podobał, a ja kurwa z trzy razy w roku ten film oglądam, nie?
Let's see what we're dealing with. Come on.
Te trzy części. No i jeszcze, a dzisiaj sobie pierdolnę tego. Eee, zabójczą broń. Dwójkę, trójkę, czwórkę.
There's the house. I see the barn and the The back. Stagecoach has to be in there.
No. Oj, tu będzie jakaś napierdalanka, będzie jakaś strzelanina, coś tak czuję.
Let's take a quick look at the place.
To tak wygląda. Użyj lornetki, aby obserwować dom. Proszę bardzo, o, ale mi z tego komputera ciepełko leci. Kurwa. Zaraz się tu będę dusił.
Anyone around?
Yes. Okay. I reckon we can do it now. I'll head over, distract him by putting on a little show while you sneak into the house, find what you can, then get the stagecoach. Or wait until nightfall. Sneak in, then I'll get the coach. You can try the house. What do you think?
Wybierz dzień, wybierz noc. No i dobrze, dzień i chuj. Ładnie mi to wybrało.
Sure. All right, then. Don't follow me.
Fajnie mi to wybrało, bo tak właśnie chciałem, nie?
Wait until I have them distracted outside, then sneak into the house.
Aha, za... Dobra. Hose, Hoesa, Hotesa, gdzie jak ten chuj tam ma? Muszę tutaj obserwować.
My good man! My good young man.
Kradnij z domu przedmioty wartości czterdzieści pięć.
Very well, very well.
Kradnij dom.
Is your father home, sonny?
Sure is.
Get him down here, please. Get him down here.
Nie wejdzie tam ciele.
You know what? Oh, <laughs> here he is. Are you the father of the house?
Sure.
Pleasure to meet you. I was just chatting with Junior here a bit.
You selling something, partner?
Free. Spinal alignment.
What?
dziesięć dolców.
Spinal alignment. The Lord God Almighty.
Ja chyba z dobrej strony się wkradłem, bo tu są, zobacz.
In here, but our souls is in our backs. You, sir, your, your back looks kind of tricky.
Patrz, jakie tu są dobrocie.
Sure.
Patrz, trzydzieści dolarów. Ja jest tylko piętnaście i spierdalam stąd.
Whiskey suits me fine, sir.
Whiskey, it's whiskey is is causing the problems. You ever meet a Scot hobble in old age?
Tu nie będzie nic ciekawego.
But the English stand tall, sir.
Pa, kolejna skrzynka, trzeba tam zajrzeć.
And what is gin made with?
Junipers. And what does the juniper do?
Tak jak myślałem.
Movement in the Was your whiskey made with
Cygareta. No, parę dolarów.
leaves the
Dobra, spierdalam. Dostań się niezauważenie do stodoły. A jak się dostanę zauważenie do stodoły, to będzie przejebane letko. Dobra, mogę stąd spierdalać łagodnie sobie? Mogę. Proszę bardzo, pozamykaj to w pizdu.
Broke.
Is that better? Just a bit.
Yeah. Yeah, it's a, it's a little bit better.
Dobra, spierdalaj, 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 spierdalaj.
This session has been free, but perhaps I might call again.
How much we're talking? I'm offering you virility and you're asking me about money.
Dobra.
I ain't making money, Mister Riley.
Poczekaj na H S S.
Have a think about it.
No i chuj, będę czekał, tak? Teraz, na, na jego. Zrabowano w sumie czterdzieści pięć dolarów i czternaście centów, tak? No chuju, co robię, no? Czekam przecież, no co? Co mam robić, kurwa? Czekam, no. Po co to masz? No gdzie ja, kurwa, jestem? Nie w stodole? Chuje wygupie. Powiedz, no. Diligence, diligence. Tutaj u góry też można chyba siedzieć. Albo leżeć. Albo coś mi, kurwa, zapierdala zimnym. Czy to od okna?
Okay, let's grab this stagecoach and get out of here.
<sighs> Kurwa, jak to od okna, to tego kurwa okniarza to zajebę. Oni coś tam pojebali, źle to okno wstawili, człowieku, przejechali, poprawili. Coś tam zjebał.
Damn it, they're on to us! We need to get out of here.
Coś zjebał, jak wstawiał te okna. Ten, ten od okien chuj. Coś zjebał i ten. Musiał przyjechać poprawić, kurwa, ale to kiedy on to poprawiał? Parę miesięcy temu. Poprawiał, kurwa, trzy okna zjebał.
I think you should have been more careful.
Musiał poprawić.
Yeah, sorry. Must have left the dresser open. Yep.
Slow it down a bit.
Kurwa, ja myślałem, że będziemy się strzelać, napierdalać.
What were you able to get from the house?
Few bits and pieces.
No w ogóle.
Nothing too fancy.
Well, we need anything we can get right now.
No ale kontynuując na tym oknie, to może znowu zjebał i... Albo ja nie domknąłem.
This was easier than hunting a thousand pound grizzly anyway.
<laughs> No doubt.
Nie no, nie wiem.
I won't forget that in a hurry.
Czy ja coś zjebałem, czy to...
I'm looking forward to your retelling of that one round the campfire.
Nie, no zapierdala mi chyba zimno lekko stamtąd, no.
Wasn't the first time Mister Matthews had stared death in the eye, and as usual, he did not.
Uhuhu. Tak mi się kurwa zdaje.
Hmm. Take it easy, Arthur.
No tak nie może być, kurwa. Ja pamiętam, jak ja się wprowadziłem w zimę tu.
Exactly. So how long you think we're gonna stick around here?
Nie, to się coś rozszczelniło, kurwa, może tak się stać, no bo...
Not sure. Till we can't, I suppose. Okay, here we are.
Kurwa, ja tu się w zimę człowieku wprowadziłem, to ja to coś...
Just pull the coach into the barn there.
To tam kurwa w piecu nawet nie musiało być mocno nagrzane, kurwa tego, a ja chłopie czeku w krótkim rękawku i się jeszcze pociłem tu, kurwa.
Hello, Seamus. We met your cousins. How was it? Fine. Nice people.
Park that
A w lato to już idź w chuj. Siedzieć nie szło, człowieku, tak tu gorąco w tym domu było. Chociaż no nie, no nie było źle, kurwa, w sumie, no nie było źle. No bo ja mam ocieploną chatę, tam te inne chuje, nie?
Nice work, Hosea.
It was mostly Arthur. Like I said, coarse but competent.
Here.
Thank you.
If you find any other coaches that need selling, I'll see what I can offer you for them. But discreet, you know.
Of course.
Goodbye, gentlemen.
I'm heading back to camp, I think. You coming?
Eee, co? Spierdalamy stąd.
Sure.
No i od razu kolejna misja, tak. Nie wiem, bo nie przeczytałem, nie czytałem tego, wyjebany miałem. Ale trzeba to, kurwa, trzeba, bo tego, historię poznasz, tak. Kurwa, będę musiał zaraz przerwać odcinek, ponieważ ciśnie mnie na klopa jak sam skurwysyn. No chyba tak zaraz zrobię, bo będzie ciężko. Będzie kurwa, no, może z gruzem iść. Więc yy, całkowity trzysta dolarów przydział do gangu sobie. Twój przydział siedemdziesiąt pięć. Dobra, dziękuję yy, tego za ten odcinek. Trzymajcie się do następnego. Cześć. Bo ja nie wytrzymam. Siema.